Słoneczko świeci. Jak widać zresztą odbija się cień, bo tutaj się odbija te słońce. Dobra, i lecimy. Kolejne mamy liść i flaming. Liść i flaming. To mamy tutaj. Ja Was może troszkę przybliżę. O! Liść i flaming szukamy. Liść i flaming. Tu nie ma. Tu jest flaming, ale tu nic nie daje. To jest liść. Tutaj nie ma. Tu jest. Mamy flaminga, liścia. I chyba tyle. Dokładnie tyle, więcej nie ma. Dobrze, tutaj chyba już nie ma. Tutaj kolejne to kostium i słońce. Szukamy kostium i słońce. Widzę, że tutaj ominęłam. Kostium i słońce. Tutaj nie ma. Tutaj jest słońce. Tutaj. I chyba tyle by to było. Kolejne symbole to torba i okulary. Torba i okulary. Tu mamy torbę. Tutaj są okulary. Tutaj nie ma. O, tutaj jest torba, ale na razie to nic nie daje. I na ostatniej mamy okulary. O, tutaj więcej tych okularków jest. Ale torby nie ma. Nie ma. Dobra. Kostka i płetwy. Tutaj mamy płetwy, kostkę. Tutaj nie ma. Płetwy i kostka nie ma. I tu jest kostka i płetwy. Ok. I ostatni to jest napój. Chyba to będzie pusto. Tak, tutaj jest napój, ale niestety nic to nie dało. To szkoda. Zobaczmy. Zgadza się, nic nie ma, jest pusto. Szkoda, że gwiazdy nie było i byłoby 500 zł. No ale cóż. Ok, teraz skończymy sobie krzyżóweczkę.
Zadyszeczkę. Jesteśmy w połowie. Goniec to jest bonus. I tutaj gdzieś jedno słowo na razie się utworzyło w ostatniej grze. Jar. Dobra, no to sobie skończymy ją. P, U, w goniec nie ma. Szukamy P, U. Ok, tu jest U. Tutaj. Tutaj nie ma. Tu jest P. Tutaj nie ma. Tutaj. Tu są dwa. To jest U. I tutaj jest też. A w ostatniej mamy tutaj R chyba było tak niezdrapane. P, U, tu jest P. I chyba tyle, więcej to ja nie widzę. Czy wy widzicie? Chyba nie. Dobra. Jeszcze mamy jeden rządek, to jest N, O. Koniec mamy tutaj O i N. Jeszcze dwie brakują i E. To było N, O. Nie będzie sporo. Tu jest. Tu jest N i O. Przez N. Tutaj i tu. O, N. I tutaj jest O i N ostatnie. Chyba tyle. W drugiej krzyżówce mamy N. Widzę P, oczywiście ominęłam. O, N, O. To już więcej nie ma. Tutaj jest. I tutaj N. Ok. I ostatnia krzyżówka O. P ominęłam. O, tu jest drugie słówko. Się utworzyło.
N, O. Tutaj jest O, N, O, N. Tutaj nie ma i tu są dwa O, N. Całkiem sporo tutaj tego było. Mamy już dwa słówka ułożone. H, I. O, mamy tutaj I. Super. H, I. Mamy I. Tu nie ma. Tutaj jest I. I słówko się ułożyło. Tutaj też. To są dwa. Ok, druga krzyżówka. H, I. Tutaj nie ma. Tu jest H, I. O, widzę, P ominęłam jak zwykle. Tu jest I. Tutaj drugie słówko i trzecie słówko. To fajnie, bo już jakaś wygrana będzie. Bo są trzy słówka. Jedno, drugie, trzecie. Dobra, patrzę, czy czegoś nie ominęłam. I w ostatniej krzyżówce szukamy H, I. Tu jest I. P ominęłam. Przecież więcej nie ma. I ostatnie dwie. To jest Z, W, czyli tutaj nie będzie nic. Z, W. Z. Tutaj. I ominęłam. W. I więcej nie ma. W drugiej Z, Z, W, W. Tutaj nie ma. Z, W i tyle. I w ostatniej mamy Z, tutaj Z, no ale to tyle. No dobrze, ale mamy tutaj trzy słowa. Puli, mim i jeszcze jedno gdzieś tutaj było.
Lipno. Trzy słowa mamy, czyli dyszka jest zwrócona. Tutaj zobaczmy kontrolne. Tak, zgadza się. BB. Ok, czyli ta jest wygrana. I mamy ekstra linię. Jesteśmy w połowie. Jedna linia się tutaj utworzyła. Jest to tęcza, księżyc, popcorn. Tęcza, księżyc, popcorn, popcorn, księżyc, tęcza. Dobra, i lecimy dalej. Mamy gwiazda, czapka. Gwiazda, czapka. Mamy czapkę, gwiazdę. Tutaj nie ma. Tutaj. I tutaj jest gwiazda. I więcej nie ma. Dobra, kolejne symbole to lody i leżak. Lody i leżak. Tutaj mamy leżak. Tutaj nie ma. Tutaj są lody. Tutaj lody, leżak. Tutaj mamy. Tutaj nie ma i w ostatnim mamy lody. Ok. Kolejne to kości i łódź. Kości i łódź nie ma. Tutaj mamy łódź. Kości i łódź. Tutaj mamy kości. I w ostatnim nie ma nic. Ale jeszcze bez 6 symboli. Rolki i balony. Tutaj mamy rolki. I tutaj. Tutaj nie ma. Tutaj są rolki. Balony. No jakby rower był, też sporo by było. Tutaj są rolki i rolki. Tutaj też i balony. A tutaj mamy tylko balony. 4 symbole. Słońce i krab. Szukamy słońce i krab. Tutaj nie ma. No nie ma żadnego. I ostatnie to jest korona i ptak. Korona i ptak. Tu jest ptak. Tutaj.
Korona i ptak, ale to już nic nie dało, więc mamy jedną tylko wygraną. Tutaj u góry. I zobaczmy, co się kryje. Zwrot. Zwrot 10 zł. Powiem Wam, że w tych zdrapkach to przeważnie albo pustaki, albo zwroty. Rzadko się zdarza coś więcej. Dwie dychy to już jest wow w ogóle. Czyli na trzy zdrapki dwie wygrały. Nie jest źle. Kochani, Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Dziękuję za subskrypcję. Jeśli nie subskrybujesz, to zasubskrybuj. I zapraszam na oglądanie moich odcinków. I do zobaczenia, kochani. Miłego weekendu. Trzymajcie się cieplutko. Pa.